Witam serdecznie. Dzisiejszy film będzie poświęcony wizualizacji, która ma na celu porównanie dwóch serii, z których jedna ma wyraźnie mniejsze wartości. W zasadzie pokażę dwie odmiany takiej wizualizacji. Będą się one różniły kształtem poszczególnych punktów serii. Spójrzmy na następujący zestaw danych. Mamy tutaj poziomy opadów w poszczególnych miesiącach roku. Pierwsza kolumna zawiera najmniejsze zanotowane na przestrzeni dekady opady, natomiast druga kolumna zawiera opady maksymalne zanotowane na przestrzeni dekady. Będziemy zatem porównywać dwie serie danych, minimalne i maksymalne wartości tych samych elementów. Ponieważ mamy tutaj do czynienia z opadami, czyli cieczą, a zatem w naszej pierwszej wizualizacji każdy punkt serii będzie miał kształt probówki. Jeśli na przykład będziemy mieć, tak jak tutaj, do czynienia z pomiarami temperatur, poszczególne elementy serii mogą mieć formę termometru. A zatem zapraszam do wspólnego wykonania takich właśnie wizualizacji. Na początek zabieramy się za porównanie poziomów opadów. A zatem na podstawie zakresu A dwa C czternaście kombinacją klawiszy Alt F jeden wstawiam do arkusza domyślny wykres kolumnowy grupowany. Następnie za pomocą przycisku Zmień typ wykresu na karcie Projektowanie zmieniam typ wykresu na liniowy. Usuwam oś wartości, która nie będzie nam potrzebna, ponieważ punkty serii będą opisane w inny sposób. Poziome linie siatki w związku z tym również nie będą nam potrzebne. Teraz przy zaznaczonym obszarze wykresu za pomocą przycisku Dodaj element wykresu na karcie Projektowanie dołączam do mojej wizualizacji linię min-max. Skutkuje to połączeniem kluczowych punktów położonych na liniach obu serii odcinkami. Teraz zaznaczam serię Max i za pomocą menu podręcznego dołączam do niej etykiety danych. Podobnie postępuję z serią Min. Również dołączam etykiety danych. Linie serii nie będą nam potrzebne, a zatem włączam w stosunku do obu serii opcję brak linii w panelu formatującym, ponieważ nie mogę fizycznie usunąć tych serii z wykresu. Gdybym to zrobiła, również zniknęłyby linie min-max, a są one niezbędne do wykonania wizualizacji.
Po usunięciu linii serii zaznaczam linię min-max. W panelu formatującym zwiększam szerokość linii do dwunastu punktów. To będzie właśnie szerokość naszych probówek. Teraz wykonam zakończenie probówek. A zatem wybieram typ zakończenia kwadratowe. Ten typ zakończenia będzie zastosowany do obu końców linii min-max, ale ponieważ dolna część probówki jest zaokrąglona, w związku z tym dobieram typ końca strzałki w postaci zakończenia owalnego. To zakończenie jest nieco duże, a zatem rozwijam menu rozmiar końca strzałki i wybieram pierwszy z brzegu, czyli najmniejszy rozmiar. Teraz przyszedł czas na pokolorowanie naszych probówek. Ponieważ jak pamiętamy, mamy do czynienia z linią min-max, a zatem w grupie linia wybieram wypełnienie gradientowe, a następnie dobieram gradient utrzymany w kolorystyce niebieskiej. Będzie ona bardzo odpowiednia dla naszych danych, które są danymi związanymi z cieczą. Niemniej jednak gradient troszkę poprawiam, a zatem pierwszy stopień gradientu zmieniam na zielony, drugi będzie miał barwę ciemno-niebieską, a następne też barwę niebieską, ale w coraz to jaśniejszym odcieniu. Teraz kolej na efekty specjalne. W kategorii efekty rozwijam menu cień i wybieram cień zewnętrzny, pierwszy w drugim rzędzie. Kolor cienia zmieniam na ciemno-niebieski i zmniejszam nieco przezroczystość cienia. Dzięki temu cień będzie widoczny, ale nie będzie zbyt intensywny. Teraz zaznaczam etykiety znajdujące się na dole probówek, czyli odpowiadające serii minimum. W opcjach etykiet włączam opcję poniżej, aby ustawić te etykiety pod probówkami. Niestety etykiety te są bardzo przyklejone do dolnej części probówki, a zatem w kategorii rozmiar i właściwości w grupie wyrównanie zwiększam wartość górnego marginesu do sześciu dziesiątych. Teraz kolej na etykiety związane z serią maksimum. Po zaznaczeniu etykiet w kategorii opcje etykiet wybieram położenie powyżej. W kategorii rozmiar i właściwości również zwiększam wartość marginesu górnego, tym razem do siedmiu dziesiątych. Dzięki temu etykiety ustawią się powyżej probówek i będą od nich dość mocno odsunięte.
Teraz wyznaczam najmniejszą wartość z serii min oraz największą wartość z serii max. Zaraz okaże się, do czego to będzie potrzebne. Otóż będzie potrzebne do przeskalowania osi wartości. Ponieważ jednak oś została usunięta na początku pracy z wykresem, po zaznaczeniu obszaru wykresu za pomocą przycisku plus wyświetlam menu elementów wykresu i zaznaczam opcję osie. Teraz mogę zaznaczyć widoczną oś wartości kliknięciem. Zamykam jeszcze po drodze okno elementów wykresu i w panelu formatującym w opcjach osi wprowadzam nowe wartości dla minimum i maksimum osi. Minimum ustawiam na wartość o dwadzieścia mniejszą od obliczonego minimum serii. Wartość maksymalną zostawiam taką, jaka jest, ponieważ jest ona i tak o dwadzieścia pięć jednostek większa od maksimum, które zostało obliczone. Chodzi tutaj o to, aby najmniejsza wartość na osi była dużo mniejsza niż najmniejszy pomiar, który może pojawić się w serii min. Na pewno będzie to wartość ujemna, ponieważ nie notujemy ujemnych opadów. Dzięki takiemu przeskalowaniu osi nieco podniosły się nasze probówki, w związku z tym ich dolna część nie jest już obcięta, tak jak to wcześniej było. Teraz jeszcze za pomocą menu elementy wykresu wyłączam wyświetlanie osi. Aby zyskać nieco miejsca w dolnej części wykresu, zaznaczam obszar kreślenia i zmniejszam jego wysokość, ciągnąc środkowy węzeł położony na dolnym boku obszaru kreślenia. Po zaznaczeniu etykiet związanych z serią min formatuję je, wybierając czcionkę Agency F B, zwiększając rozmiar i włączając pogrubienie. Format ten maluję do etykiet położonych przy serii Max. Kolor tych etykiet zmieniam na szafirowy, natomiast kolor etykiet związanych z serią Min zmieniam na ciemnozielony. Dzięki temu kolor etykiet koresponduje z kolorem krańców probówek. Teraz klikając w środku dolnego zakończenia jednej z probówek, wyróżniam znaczniki serii Min. W kategorii Wypełnienie i linia rozwijam menu Znacznik, a następnie pod menu Wypełnienie. Tutaj zaznaczam wypełnienie gradientowe. Będzie ono dokładnie takie samo, jakie zostało zastosowane do wypełnienia probówek. Teraz przechodzę do kategorii Efekty, rozwijam menu Format trzy D oraz dobieram górny skos o nazwie Wycięcie.
Wracam jeszcze raz do kategorii Wypełnienie i linia. Tutaj w grupie Obramowanie włączam linię gradientową i wybieram gradient utrzymany w kolorystyce niebieskiej. Odwołuję na chwilę wyróżnienie znaczników. Okazuje się, że tych znaczników nie widać, czyli trzeba będzie je włączyć. A zatem ponownie wracam do menu Znacznik. W menu Opcje znaczników włączam opcję Wbudowany, zmieniam typ na okrągły i zwiększam rozmiar do dziesięciu. Teraz po odwołaniu zaznaczenia znaczniki położone w dolnej części probówek będą doskonale widoczne. Na wykresie brakuje jeszcze opisów związanych z miesiącem pomiarów. Nazwy miesięcy dołączymy do etykiet położonych w górnej części wykresu, a zatem po zaznaczeniu tych etykiet w opcjach etykiet włączam nazwę kategorii, a wyłączam opcję Pokaż linie wiodące. Potem jeszcze zmieniam separator na nowy wiersz. Dzięki temu nazwy miesięcy ustawią się nad wartościami pomiarów. Na koniec jeszcze zmieniam tytuł wykresu, wiążąc go z komórką A jeden, gdzie znajduje się odpowiedni do tego celu tekst. Czcionkę tytułu oczywiście formatuję, a więc tradycyjnie pogrubiam i zwiększam rozmiar czcionki. Tytuł jest dość długi, a więc nachodzi na inne teksty znajdujące się na wykresie. Trzeba zatem zrobić miejsce na ten tytuł. Nieco miejsca zyskamy, zmniejszając obszar kreślenia. Teraz jeszcze zobaczmy, jak reaguje wykres na zmianę danych w tabeli. Nasze probówki doskonale prezentują się na białym tle, ale żeby wyraźnie oddzielić wykres od danych i komórek arkusza, dołączymy do obszaru wykresu obramowanie. Po zaznaczeniu obszaru wykresu korzystam z karty Formatowanie i tutaj rozwijam menu kontury kształtu i wybieram kolor ciemno-niebieski. Ponownie rozwijam kontury kształtu i zwiększam nieco grubość obramowania. Tak prezentuje się gotowa wizualizacja o nazwie probówki. Ponieważ za moment będziemy chcieli utworzyć podobną wizualizację, tym razem dla pomiarów temperatur, zapiszę ten wykres jako szablon, a następnie skorzystam z szablonu i nieco go poprawię. Po kliknięciu obszaru wykresu prawym klawiszem myszy wybieram opcję Zapisz jako szablon i w polu nazwa pliku wpisuję nazwę mojego nowego szablonu.
Teraz czas na drugą wizualizację. Przenoszę się zatem do arkusza termometr. Zaznaczam zakres danych A dwa C czternaście, a następnie na karcie wstawianie za pomocą przycisku położonego w prawym dolnym rogu grupy wykresy rozwijam okno dialogowe Wstawianie wykresu. Tutaj na karcie Wszystkie wykresy wybieram kategorię Szablony i w kategorii tej odszukuję ostatnio zapisany szablon. Po kliknięciu szablonu i przycisku OK do arkusza zostanie wstawiony wykres. Będzie on oczywiście wymagał pewnych modyfikacji. Na początku jednak ustawiam wykres w odpowiednim miejscu i nieco go powiększam, aby wygodniej było mi pracować. Modyfikacja będzie przede wszystkim dotyczyła wypełnienia oraz kształtu poszczególnych punktów serii. Pamiętamy, że punkty te zostały utworzone na bazie linii min-max, a zatem należy te linie na wykresie zaznaczyć. Przy prawidłowo zaznaczonej linii min-max na probówkach będą widoczne dwa znaczniki w postaci kółeczek. To są właśnie końce linii min-max. Zresztą w panelu formatującym tytuł będzie właśnie brzmiał formatowanie linii min-max. Tutaj w kategorii wypełnienie i linia zmieniam kolory stopni gradientu. Ponieważ wykres wizualizuje temperatury, gradient będzie miał kolory od niebieskiego poprzez zielony, żółty, pomarańczowy aż do czerwonego. Teraz zmieniam jeszcze typ zakończenia linii na zaokrąglone. Taki typ zakończenia bardziej pasuje do termometru. Teraz tytuł wykresu. Wiążę go oczywiście z komórką A jeden, w której znajduje się odpowiedni dla tej wizualizacji tekst. Oczywiście muszę również wyskalować nieco inaczej oś wartości, tak aby dolne części termometrów stały się widoczne. A zatem po włączeniu osi za pomocą menu elementy wykresu w opcjach osi zmieniam wartość minimum na minus trzydzieści, natomiast maksimum czterdzieści. Następnie usuwam z wykresu oś wartości. Teraz jeszcze zmieniam kolorystykę etykiet. Etykiety serii Max koloruję na czerwono, natomiast etykiety serii Min na niebiesko. Dzięki temu będą one korespondowały z odpowiednimi końcami termometru.
Teraz zobaczymy jeszcze, jak reaguje wykres na zmianę wartości w tabeli pomiarów. Takie zmiany wartości warto przeprowadzić, aby zorientować się, czy wszystkie elementy wykresu reagują prawidłowo, czy na przykład teksty nie zaczynają nachodzić jeden na drugi, albo czy też nie dzieją się inne nieprzewidziane sytuacje. Tutaj jeszcze dochodzę do wniosku, że trzeba byłoby się pozbyć tych kropek w dolnych częściach termometru, a zatem usuniemy znaczniki serii min. Po zaznaczeniu znaczników w opcjach znaczników zaznaczam pole wyboru brak. Miejsce znaczników zajmą etykiety serii min. Po zaznaczeniu etykiet w opcjach etykiet dobieram położenie środek. Po dokładnym przyjrzeniu się wykresowi jeszcze dochodzę do wniosku, że należy nieco zmienić kolorystykę gradientu, tak aby była większa rozpiętość między kolorem niebieskim a czerwonym. W tym celu zaznaczam linię min-max i w panelu formatującym w kategorii wypełnienie i linia dokonuję korekty położenia stopni gradientu. Zmieniam też kolor stopnia zielonego na bardziej wyrazisty. Teraz myślę, że wizualizacja wygląda bardzo dobrze. Po bliższym przyjrzeniu się etykietom serii Max dochodzę do wniosku, że polskie znaki diakrytyczne nieco różnią się wyglądem od pozostałych liter. Ma to związek z czcionką Agency F B, która niestety niezbyt dobrze reprezentuje polskie znaki diakrytyczne, a zatem zmieniam czcionkę etykiet na taką, która będzie bardziej odpowiednia, czyli na przykład na czcionkę Calibri. Tutaj trzeba zaznaczyć, że polskie znaki diakrytyczne bardzo dobrze są odzwierciedlane w czcionkach Arial, Tahoma, Times New Roman, Calibri oraz Cambria. Jeśli chodzi o inne czcionki, to bezproblemowo można je stosować do opisów zawierających liczby. Natomiast tam, gdzie mamy teksty, należy po prostu przetestować czcionkę i sprawdzić, czy polskie si, zi, ci, ni, o, e nie odróżniają się od pozostałych liter. Aby nie było różnicy w czcionce etykiet, również zmieniam czcionkę etykiet związanych z serią Min na Calibri. No i to już jest gotowa wizualizacja. Na koniec zamykam panel formatujący i rozszerzam nieco obszar wykresu, tak aby etykiety związane z serią Max były położone w pewnej odległości jedna od drugiej.
Ma to znaczenie w takich przypadkach, kiedy wartości pomiarów serii max w miesiącach położonych obok siebie są mniej więcej tego samego rzędu. Wtedy etykiety mogą nachodzić na siebie, a więc warto zwiększyć odległość między poszczególnymi punktami serii, tak aby właśnie te etykiety nie nachodziły jedna na drugą. I tak prezentuje się gotowa wizualizacja porównująca minimalne i maksymalne wartości temperatur w poszczególnych miesiącach roku. Tutaj mamy jeszcze jeden przykład wykorzystania tego typu wizualizacji. Nie ma tutaj takich charakterystycznych serii, gdzie jedna z nich zawiera dużo mniejsze wartości niż druga. Niemniej jednak po wykonaniu niezbędnych poprawek wykres typu probówka lub termometr może być wykorzystany i w tym przypadku. Dziękuję za obecność na tym filmie, za uwagę i tradycyjnie zapraszam na kolejny film.